Jak jesteście na Węgrzech i chcecie wybrać gotówkę z bankomatu, to ta karta z literą R na początku nazwy pozwala na wypłatę gotówki yy, naprawdę po spoko kursie i teraz jak porównywałem, to jest tak jak normalnie przy płatności kartą, więc nie ma sensu wybierać w Polsce, bo można po prostu wybierać sobie z bankomatu na miejscu. W tych bankomatach nie ma prowizji. I tu trzeba się zatrzymać, bo w tych bankomatach nie ma prowizji, natomiast w darmowym planie na koncie wielowalutowym jest limit wypłat z bankomatów za granicą na osiemset złotych miesięcznie. Po przekroczeniu limitu jest doliczane dwa procent od transakcji. Co dla nas i tak się opłaca, bo kantor, z którego głównie korzystamy, ma gorszy kurs. Tutaj macie przykłady. Podana kwota siedemdziesiąt pięć tysięcy forintów nie jest przypadkowa, ponieważ podane bankomaty mają taki limit na jedną transakcję. Wystarczy, że porównasz sobie z kantorem w Twojej okolicy i już wiesz, co Ci się bardziej opłaca.